Dzień dobry kochani, witam Was bardzo serdecznie po dłuższej przerwie, znowu w moim samochodzie. Dużo się działo w ostatnim czasie. To jest dzisiaj trzydziestego stycznia i jest to dziesiąty dzień po mojej operacji usunięcia tarczycy. O mojej chorobie i o tym, dlaczego zdecydowałam się przeprowadzić operację, opowiem Wam w innym filmie. Dzisiaj chciałabym się skupić na opiece w szpitalu podczas mojego pobytu. Przepraszam, że tak zerkam, ale przychodzą ludzie <laughs> i troszkę mnie to rozprasza. Chciałabym się skupić dzisiaj na opiece w szpitalu podczas mojego pobytu. Od razu zaznaczam, że nie jest to żaden standard i nie ma tak w każdym szpitalu. To była moja pierwsza operacja, pierwszy pobyt w szpitalu.
Nach sechshundert Metern nach links abbiegen, um auf
Wspominam, przepraszam Was, mimo że stoję i się nie poruszam, moja nawigacja postanowiła wtrącić kilka słów, ale już nie myślimy o tym. To był mój pierwszy pobyt w szpitalu, podczas którego byłam operowana. Ja przebywałam w życiu trzy razy w szpitalu. Pierwszy raz jako dwuletnie dziecko i to było w Polsce, czego kompletnie nie pamiętam. I dwa razy, kiedy rodziłam dwoje moich dzieci. Nigdy nie byłam operowana. Całe życie byłam zdrowa, nazwijmy to zdrowa, w tym sensie, że nie musiałam być operowana, ani nie przechodziłam z żadnych takich poważnych chorób wymagających hospitalizacji. Więc to był właściwie mój pierwszy kontakt ze szpitalem i z takie doświadczenia właśnie pooperacyjne. I od razu chciałabym powiedzieć, że to nie jest standard w Niemczech, ponieważ ja nie znam innych szpitali. Wróć, znam dwa szpitale, w których operowane były moje dzieci, ale natomiast nie mogę się wypowiedzieć na temat opieki. Tym razem przeżyłam to tak jakby dosłownie na sobie i jestem naprawdę bardzo, bardzo zadowolona z opieki, jaką dostałam po operacji w Bürgerhospital we Frankfurcie. Jeśli ktoś z Was mieszka w Niemczech, we Frankfurcie i tutaj w okolicach i będzie, <clears throat> i będzie musiał kiedyś skorzystać z hospitalizacji właśnie w tym szpitalu, to polecam Wam go naprawdę, bo opieka jest po prostu naprawdę super. Kiedy mówię, że opieka jest super w tym szpitalu, od razu się usprawiedliwię, od razu uprzedzam wszelkie inne jakby krytyczne pytania. Nie znaczy to, że opieka w Polsce jest niedobra, nie na, na złym poziomie. Mówię i opowiadam o tym tylko z mojego subiektywnego odczucia. Jak mówiłam wcześniej, nie byłam operowana.
O pobytach podczas porodu nie będę <laughs> opowiadać. Nie w tym, nie w tym, nie w tym, nie w tym sęk. Chcę powiedzieć i polecić ten szpital, bo naprawdę tak jak te osoby, które nas tam, nami się zajmowały podczas przyjęcia do szpitala, przed operacją, <laughs> kiedy już byłam na sali operacyjnej, to jak te osoby były miłe, jak do nas się odnosiły, jak wykonywały swoją pracę, było dla mnie takim zaskakującym bardzo przeżyciem. Szczerze powiem, że nie spodziewałam się czegoś takiego. Naprawdę ta opieka była bardzo, bardzo dobra. <clears throat> Już podczas przyjęcia do szpitala, a byłam przyjęta dwie godziny przed operacją, byłam przyjęta dwie godziny przed operacją, gdzie musiałam przebrać się w ubranko takie do operacji. Dostałam koszulę, dostałam takie pończochy, które zapobiegają trombozie. Dostałam zastrzyk przeciw trombozie. Tu mi przyłączono, przyłączono mi tutaj do <clears throat> przedramienia, nie wiem jak to się nazywa, ten taki, taki dings, takie coś, gdzie właśnie podają, podają lekarstwa i podają y, wszystkie kroplówki. To wszystko odbyło się dwie godziny przed, przed operacją. I ja przyszłam o, y, do szpitala o dziesiątej, po godzinie dwunastej mm, <laughs> byłam operowana. O godzinie dwunastej dziesięć pamiętam, bo specjalnie na to zwracam uwagę, miałam zegar przed sobą, leżąc w tej w, w sali przedoperacyjnej. O dwunastej dziesięć podano mi y, ten gaz do usypiania. <laughs> I pamiętam każde słowo, powiem wam. I pamiętam wszystkie ludzi. Pamiętam sufity, które, które widziałam jadąc z pokoju y, do windy i zjeżdżając, zjeżdżając y, do sal operacyjnych. Troszkę jestem teraz taka emocjonalna, bo powiem wam szczerze, że udawałam sama przed sobą i przed innymi, że się nie boję, ale bałam się, znaczy wiedziałam, że się boję, ale próbowałam przez te ostatnie miesiące pracować nad moim strachem. Myślę, że mi się udało. Myślę, że mi się udało i udało mi się nie okazać przed innymi tego, że się boję, tego, że się bardzo boję. Nie chciałam <clears throat> też, żeby ludzie, bo ludzie uspokajają, mówią, a wszystko będzie dobrze, ale tak naprawdę człowiek ten strach odczuwa i nie potrafi sobie radzić z tym strachem <clears throat> na tyle, żeby to ukryć przed innymi. A ja nie chciałam też, żeby wszyscy mnie żałowali. I tak wszyscy byli bardzo mili, dopytywali się co i jak. Kazali dać znać już po, czyli moi znajomi, moi klienci byli bardzo mili, ale bałam się, bardzo się bałam. I nawet pamiętam, że ten pan pielęgniarz, który Bo akurat na tej zmianie rano by, było dwóch czy trzech pielęgniarzy, byli mężczyźni. Oni dawali nam zastrzyk i pan pielęgniarz zwoził mnie na pierwsze piętro do sali operacyjnej i on się pytał, czy się pani boi, ale leżałam taka zesztywniała, bo ja tak bardzo chciałam opanować ten mój strach i nie pokazać, że się boję. Mówię, że nie. I wydaje mi się, że psychicznie jakoś byłam przygotowana na zniesienie tego strachu, <clears throat> ale potem yy, <laughs> fizycznie okazało się, że nie. A co się stało mianowicie? Kiedy już mnie przywieźli na, na ten pierwszy poziom, gdzie są sale operacyjne, tam był też taki kolejny pielęgniarz, to był taki ciemnoskóry, żeby nie powiedzieć murzyn, chociaż nie wiem, to nie jest obraźliwe słowo. Też był taki pan i on mnie przygotował do operacji, kazał, podniósł moje łóżko, kazał mi się przenieść na ten stół operacyjny, pomógł mi zdjąć koszulę, przykrył mnie takim, y, takim ciepłym, bardzo nagrzanym kocem i przewieźli mnie do takiego pokoju y, przedoperacyjnego. Tam przyszła siostra, podłączyła mi kroplówkę taką uspokajającą, kazały jeszcze, nie, tabletkę łyknęłam jeszcze w pokoju swoim, więc zaczęła powoli działać. I powiem wam, że wtedy, wiem, że to była panika, wiem, że to była panika, ale nie umiałam tego roz, roz, rozpoznać, bo oczywiście nie, nie, nie chciałam po sobie pokazać tego, że się boję. I sama sobie też odmawiałam okazywania tego uczucia, że jak już leżałam, ona była taka bardzo miła, mówi, może się pani ba-, może się pani bać, może pani płakać, nie ma problemu, można się trząść. I wtedy moje ciało odmówiło posłuszeństwa. Zaczęłam się tak trząść, tak dygotać, nie byłam w stanie tego opanować. Dygotałam i prawdę powiedziawszy, troszkę się wstydziłam tych objawów, bo przecież nie chciałam pokazać, udawałam bohaterkę. Ale ta pani właśnie powiedziała, ona się przedstawiła, nazywam się tak i tak, będę się panią opiekować, proszę sobie tutaj płakać, <clears throat> wszystko będzie dobrze. I troszkę się to wszystko opóźniało, bo powinni zacząć o dwunastej mnie operować, ale tam jeszcze kończyli z innymi i to tak się przedłużało. Ja wtedy zaczęłam tak strasznie dygotać i miałam przed sobą taki wielki zegar i obserwowałam ten zegar. I tak się też stało, że bardzo bolała mnie głowa tego dnia i dostałam jeszcze w pokoju kroplówki z wodą, bo wiadomo, że, że człowiek idzie na operację yy, na czczo i nie, nie wolno mu pić ani jeść. I byłam już po prostu głodna, byłam wycieńczona. Dali mi te kroplówki właśnie i mnie się zachciało siusiu. Ja to siusiu zrobiłam już w pokoju jeszcze, ale kiedy zajechałam na stole, na stół operacyjny i pani mnie przywiązała już do tego stołu, bo byłam przywiązana, położyła mnie ładnie, ręce były też zablokowane, żeby człowiek, jak w razie gdyby się człowiek obudził podczas operacji, żeby no, nie wykonywał takich ruchów, to są też ręce przywiązane, w takich specjalnych rękawach są włożone. I tak się zdarzyło, pani mnie przygotowała, dała mi te tabletki, nie tabletki, tylko kroplówkę. I ja już z tej mojej trzęsiawki zaczęłam się już uspokajać, już było dobrze. Mówię, aha, dała mi coś na uspokojenie, już jest dobrze.
I mnie się zachciało siusiu po raz drugi. <laughs> I pamiętam to takie dziwne zdarzenie, że one pozwoliły mi zrobić siusiu na tym stole operacyjnym, wyobraźcie sobie. Ja zawsze mam jakieś takie przeboje, muszę coś wymyśleć. Teraz się mogę śmiać. Przedtem też nawet się śmiałam, bo musiałam jakoś odreagować po prostu ten, ten, ten cały stres. I zrobiłyśmy siusiu i panie przyszły, troszeczkę się pośmiały, ja się pośmiałam razem z nimi. I potem przyszła już pani y, anestezjolog, też bardzo miły głosik, nie widziałam jej, może i dobrze. I potem podali mi ten gaz, mówię, aha, będziemy zasypiać. I potem obudziłam się, słuchajcie, dwie godziny później się już obudziłam. Byłam taka mocno śpiąca, otwierałam tylko co chwila oczy, nie czułam bólu. Bardzo tam biegał taki lekarz, chyba anestezjolog, i mówił, czy podawać, czy podawać lekarstwo, czy panią boli, jak się pani czuje. Od razu trzeba było mówić, od razu trzeba było mówić, <clears throat> bo oni zaraz sprawdzają, czy wszystko jest dobrze ze strunami głosowymi, czy wszystko działa, czy nie ma jakichś uszkodzeń. I wiem, że chyba koło czwartej przewieźli mnie do pokoju. I to jest jedyne, czego nie mogę sobie przypomnieć. Prawdopodobnie spałam wtedy, że byłam w pokoju już i że leżałam i chciałam już bardzo wstać. I też przyszedł, przyszedł pielęgniarz, bo ja się tak dopominałam. Chyba było dobrze trzy godziny już po operacji, trzy czy cztery. I oni... Ja musiałam leżeć jakiś czas jeszcze, bo nie wolno mi było wstać, bo chodziło o to, żeby ta narkoza właśnie zeszła. I słuchajcie, <clears throat> pan przyszedł w końcu, chyba koło siedemnastej, koło siedemnastej, jeszcze nie było tej mojej, tej mojej koleżanki z pokoju, tej, tej, tej fajnej kobitki, o której wam potem też opowiem w innym może filmie. Ja mówię, wstajemy, bo ja chcę wstać i muszę zrobić siusiu. I wstaliśmy i zrobiłam dwa kroki i mówię, stop, wracamy, kładziemy się. Chciało mi się wymiotować. Na szczęście nie doszło do tego. Pan natychmiast przyniósł mi kroplówkę z aviomarinem, także dostałam tą kroplówkę i potem po tej kroplówce wstałam do toalety i tak już powoli było wszystko ok. Dostaliśmy, dostawałam też <clears throat> po operacji tabletki przeciwbólowe ibuprofen cztery razy dziennie i cztery razy dziennie lucz tableten. Są takie tabletki do, jak na gardło, jak na gardło się dostaje. Też były z ibuprofen, z ibuprofenem. <clears throat> Słuchajcie, jak boli gardło przy przeziębieniu. Troszeczkę tak jeszcze chrząkam, bo te moje struny głosowe dochodzą do siebie, <clears throat> więc przepraszam, jak będę wydawała takie dźwięki. Czasem po prostu muszę odchrząknąć, bo one jeszcze ciągle się, ciągle wracają do swojej jakby funkcji. <clears throat> I to gardło też jest przeciążone, bo ja dużo, dużo mówię, staram się dużo mówić, żeby wszystko było dobrze. Przepraszam, coś mi spadło.
I jak już zaczęłam chodzić i łykać te tabletki, wieczorem dostałyśmy od razu kolację, od razu jedzenie. No to na początek był tylko jogurcik i mus jabłkowy, ale powiem Wam, że był przepyszny, przepyszny i do rana męczyłam się, byłam tak potwornie głodna. Bardzo mi się chciało pić, pić już mogłyśmy, piłam, piłam dużo, z tym, że oni tam mają zimną wodę, a nie pomyślałam o tym, samo mi to do głowy nie przyszło, żeby poprosić, żeby mi ktoś przyniósł ciepłej herbaty. Nie przyszło mi do głowy, słuchajcie. Oni przynieśli mi zimną wodę, ale to woda była bardzo zimna i ja się bałam przeziębienia i tak troszeczkę się męczyłam. Ale na kolację była, była raz ciepła herbata i ja w ogóle nie wiedziałam, że ja mogę pójść i poprosić, o, słuchajcie, o coś ciepłego do picia, bo przecież tam stał na korytarzu, można i kawkę, i herbatkę pić i jest taki wielki termos z wodą gorącą. Woda zimna to tak z kranu jest, w kranie jest takie, takie urządzenie i tam można, y, woda gazowana i woda bez gazu wychodzi, wychodzi z tej, z tej ściany, można sobie pić i chodzić, no ale ja nie za bardzo tak jakoś byłam odważna na takie spacery po, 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 po korytarzach i potem nadeszła właśnie noc. Noc, noc była nawet okej. <laughs> Była nawet okej. Nic nas nie bolało, mnie i mojej towarzyszki, bo ona też przyjechała około osiemnastej z powrotem na salę. Bardzo mało się śpi. Niektórzy mogą spać. Ja miałam wrażenie, że ja co chwila się budziłam. Około drugiej w nocy byłam już wyspana. Miałam wrażenie, że już jest wszystko okej, a to dopiero była druga w nocy. Więc noc, noc była troszeczkę niespokojna, pod tym względem, że nie można się położyć wygodnie. Tutaj bardzo kark boli. Miałyśmy zesztywniałe karki. Wyobraźcie sobie, że na drugi dzień miałyśmy masaż karku. Przyszła pani, taka młoda chyba studentka. Młoda studentka wykonała nam masaż. Ale chciałam powiedzieć, że na, na czym polegała wyjątkowość tej opieki? Na tym, że bez przerwy ktoś przychodził i pytał się, jak się czujemy, czy czegoś nie potrzebujemy, czy coś nam może przynieść. Rano przybiegły też takie dwie dziewczynki, chyba to jakieś uczennice dziewczynki, na pewno miały dwadzieścia lat, ja mówię dziewczynki. Przyszły, pościeliły nam łóżko jeszcze raz, posprawdzały, poukładały wszystko, czy coś przynieść. Cały czas pytali się, czy coś nam przynieść. Jak rano przyniesiono nam śniadanie, to pani tak biegała nad nami, ja nie jestem przyzwyczajona do tego, żeby ktoś mnie tak obsługiwał. To było dla mnie szokujące. <clears throat> Biegała, a mówię, jak ona zobaczyła, że ja całuję bułkę rano, bo byłam tak szczęśliwa, że mogę coś zjeść, to aż ją to wzruszyło. Mówi, to ja pani jeszcze przyniosę kawy, może jeszcze chce pani bułeczkę, może jeszcze. Mówię, nie, po prostu ja chcę się po prostu najeść, bo ja jestem głodna, bo ja nie jadłam niczego od trzydziestu sześciu godzin. I właśnie ta niesamowita taka uprzejmość, no dla mnie jest to szokujące, bo ja nie jestem osobą, która lubi być mm, rozpieszczana albo obsługiwana. Może inaczej, nikt mnie nie rozpieszczał i nie roz, tak nie rozpuszczał i nie całe życie, więc ja nie jestem tego nauczona, do tego przyzwyczajona. I kiedy takie, przepraszam, ktoś przychodził i kiedy ktoś mi okazuje takie względy, to jest to dla mnie tak troszeczkę szokujące, bo to było bardzo miłe, oczywiście bardzo miłe. I dużo właśnie osób, które tam spotkałam, zwłaszcza ta pani, która ze mną leżała, też mówi, że ona już była w różnych szpitalach, ale tutaj ta opieka rzeczywiście jest taka przyjemna, aż było widać, że ci ludzie wykonują tą pracę z przyjemnością. Dobrze, co było następnego, <laughs> następnego dnia? Następnego dnia było śniadanko, już był normalny obiad, ale byliśmy też takie jeszcze osłabione, nic nas już nie bolało, bo ciągle byłyśmy na tych tabletkach, ciągle w tym gardle. Ten drugi dzień fajnie przeszedł. Druga noc już była, <clears throat> przespałam już troszeczkę dłużej, ale też byłam wyspana o drugiej, potem się już męczyłam. Nawet wstałam w nocy po ciepłą herbatę, bo miałyśmy, wyobraźcie sobie, uchylone okno. Kaloryfery grzały, były aż gorące. Miałyśmy uchylone okno, bo było bardzo sucho w tym pokoju. I miałam wrażenie, ale to się okazało, że to jest normalne, miałam takie jakby założone gardło. Miałam, bałam się, że się przeziębiłyśmy przez to otwarte okno, bo było minus pięć w nocy, a my przy otwartym, uchylonym balkonie spałyśmy. Mimo że było mi ciepło, mimo że się pociłam, obawiałam się, że mogłam się przeziębić. To właściwie dostałam paniki nawet pod tym względem. I w nocy wstałam i poprosiłam jeszcze o tabletkę na gardło, bo miałam wrażenie, że, jest, że jestem przeziębiona, a to jest normalny skutek po takiej właśnie operacji, że ta krtań i to gardło musi się przyzwyczaić do tego, no, musi się zregenerować po tym szoku, jaki nastąpił, bo nagle coś tam zostało wyrwane po prostu od tego gardła, co było, co jest normalnie przerośnięte. Ale już tego drugiego dnia, czyli w środę, poszłyśmy rano do domu, bo zostałyśmy do domu zwolnione. Były oczywiście wizyty, raz dziennie jest wizyta lekarzy. Była taka młoda Oberärztin, czyli jak to się nazywa, taki lekarz oddziałowy, jak to, ordynator, tak? Ordynator oddziału to się nazywa po polsku, to była taka młoda murzynka, chyba z Erytrei, bo to taka uroda na Erytreję. Też z nami rozmawiała i wtedy się okazało, że ja i moja koleżanka, która ze mną leżała w pokoju, miałyśmy komplikacje przy operacji, ale o tych komplikacjach opowiem Wam w innym filmie. Miałyśmy obydwie komplikacje. I tak jakoś się stało, że żeśmy się po prostu, słuchajcie, zaprzyjaźniły, bo jak człowiek leży razem w jednym pokoju, jakiś czas spędza, to się człowiek zaprzyjaźni i mamy nową, fajną znajomość. Jest kobitka, okazuje się <laughs> trzy dni starsza ode mnie, trzy dni, słuchajcie, trzy dni i z tym też jest związana bardzo fajna historia o, o tym w innym filmie.
Więc się zaprzyjaźniłam. <laughs> Więc mm, operacja przebiegła pomyślnie i niepomyślnie. Na dwoje babka wróżyła. O tym opowiem też w innym filmie. Ale chciałabym już podsumować, bo już troszeczkę długo jest, że ta opieka, w tym szczególnie szpitalu, jest bardzo dobra. Jeśli chodzi o operacje i choroby, o różne operacje spowodowane chorobami tarczycy, bo o innych oddziałach nie umiem nic w tej chwili powiedzieć, ale jeśli chodzi o choroby tarczycy i operowanie tarczycy, to jest to jedna z najlepszych klinik ponoć, ponoć we Frankfurcie i ponoć w całych Niemczech. Mają tam bardzo dobrych neurochirurgów, czyli takich chirurgów, którzy pracują z nerwami, gdzie trzeba odnaleźć nerwy i tak dalej, że ta klinika ma bardzo, bardzo jest na wysokim poziomie, na wysokim standardzie, także bardzo się cieszę. Miałam szczęście pod tym względem. Natomiast miałam, natomiast miałam nieszczęście pod innym względem i o tym powiem Wam w kolejnym filmie. Już trzeci raz Wam to powiedziałam, że będzie kolejny <laughs> film. Muszę go teraz nagrać. W każdym razie, jeszcze tak podsumowując, jeśli chodzi o odczucia, jakie miałam po operacji, bo spodziewałam się naprawdę dużych bóli, dużego takiego dyskomfortu, dużego jakiegoś cierpienia. Spodziewałam się, bo nie miałam żadnego porównania wcześniej i nie było tak źle. Nie było tak źle, jak sobie wyobrażałam, a człowiek najczęściej wyobraża sobie bardzo, bardzo źle. Ja przeżyłam dwie operacje y, moich dzieci, czyli dwie operacje mojego młodszego syna, kiedy miał złamaną rękę, gdzie kość stanęła tak na dziewięćdziesiąt procent, jak to dziecko potwornie krzyczało, więc przeżyłam to jakoś, te dwie operacje. Przeżyłam też operację mojego starszego syna, gdzie by, były wycinane jelita, no ale on już był duży, dorosły i on, on nie płakał, co prawda, ale też widziałam jego jakby taki, nie powiem, że strach, no. Czujesz cierpienie i czujesz takie współczucie. Więc bałam się, obawiałam się sama, jak to będzie, ale nie będzie tak źle. Ja sobie nawet robiłam żarty, bo ze wszystkiego robię żarty, najbardziej właśnie z siebie samej sobie robię żarty, że jeśli chodzi o intensywność bólu, to można porównać tą operację do bólu, do stanu, do, do, do stanu, w jakim znajdowałam się po porodach. Tak. Po porodach. Nie, <clears throat> nie mówię, że bolało tak jak po, podczas porodu, bo tak jak podczas porodu boli, to nic nie boli na świecie. Natomiast stan po porodzie, kiedy już to najgorsze masz za sobą i odpoczywasz, ale czujesz się słaba, jakieś tam delikatne bóle masz. Z tym bym porównała moje takie ogólne samopoczucie. Natomiast dobre było w tym to, że miałam przeciwbólowe lekarstwa zaraz podane, a podczas porodu nie miałam, ani po porodzie nie wolno podawać.
I nie trwało to wszystko dwanaście godzin, tylko po prostu budzisz się po fakcie i jest wszystko, można powiedzieć, ok. Natomiast prześladowało mnie, yy, prześladowało, prześladowało mnie takie, jakby to powiedzieć, takie wyobrażenie. Chyba najbardziej mnie to przerażało, że ktoś obcy nagle, bez mojej świadomości, bo ja będę spała, ale za, za moją zgodą oczywiście, bo się przecież zgodziłam na operację, zaraz rozetnie moją skórę i coś będzie robił w środku. To jest chyba takie jedno z najbardziej nieprzyja- nieprzyjemnych odczuć, że oni usuną mi coś i to już na zawsze tego nie będzie. Chyba to był taki największy element strachu podczas tej operacji. Ale jak widzę, jakoś sobie poradziłam z tym. <laughs> Nie rozpłakałam się, to było najważniejsze, bo nie chciałam się rozpłakać. I jakoś sobie poradziłam z tym strachem. I ogólnie wszystko przebiegło ok. I byłoby wszystko ok, gdyby nie to, że tylko usunięto mi pół tarczycy. Ale o tym, kochani, opowiem Wam w kolejnym filmie, który już cztery razy zapowiadałam, tym razem. I yy, czy jestem zadowolona z mojej decyzji o podjęciu operacji? Jestem zadowolona. Natomiast chciałabym jeszcze powiedzieć, że jeśli mi się uda zebrać myśli do kupy, to bardzo bym chciała nagrać jeszcze jeden film o chorobach tarczycy, o moim osobistym zdaniu. Troszkę zebrałam doświadczenia na podstawie rozmów z innymi ludźmi, z moimi klientami, moimi znajomymi i z pacjentami w szpitalu. I chciałabym się z tym podzielić, co ja na ten temat sądzę, ponieważ kiedy zachorowałam na tą chorobę, to szukałam pomocy, szukałam informacji, przede wszystkim informacji na internecie. Przepraszam, że tak robię, ale to są ciągle moje oczy, jest sucho tutaj, więc one reagują. I szukałam tych informacji w internecie i mm, czasem były fachowe, czasem można było usłyszeć wypowiedzi różnych lekarzy, specjalistów i niektóre strony i filmy sobie chwalę, zostało bardzo fajnie wytłumaczone, ale mam takie wrażenie, że jeszcze panuje, tak jak u mnie bardzo długo panowało takie przeświadczenie i teraz jestem pewna, że ludzie nie mają pojęcia o chorobach tarczycy i też bardzo, bardzo trudno jest znaleźć dobre wytłumaczenie chorób tarczycy, bo mam, wydaje mi się, że ludzie rozróżniają nadczynność, niedoczynność, mówi się dużo o Hashimoto, a jest bardzo wiele różnych innych chorób. Bardzo różnych jest innych przypadków. Zobaczcie, ja byłam operowana i osoba koło mnie też była operowana.
Chcia, chcia, miały być przeprowadzone usunięcia tarczycy, ale ten zabieg operacyjny był wywołany innymi chorobami tarczycy. Innymi chorobami. Jest ich tak dużo i właśnie ta niewiedza pokutuje, u mnie bardzo długo też pokutowała, że jest tylko nadczynność, niedoczynność i dlaczego u mnie nie działa, a u innych działa. I też wiele osób w internecie próbuje leczyć choroby tarczycy różnymi sposobami i też wydaje mi się, że jest wiele różnych mylnych opinii wynikających z braku rozróżnienia przeróżnych przypadków i chorób tarczycy. Bo choroby tarczycy są jakby naj, najmniej zbadane, a już kwestia wyleczenia jest też bardzo trudna. Ja wiem, że wielu ludzi mówi, nie, po co wycinać, nie wycinać. Niektórzy mówią też, żeby dieta, dieta leczy. Być może, być może, ale mnie nie wyleczyła. I o tym chciałabym w kolejnych filmach również z Wami porozmawiać i opowiedzieć o moich doświadczeniach, o tym, z czym się spotkałam, co ja na ten temat sądzę. Nie chcę nikomu nic radzić. Każdy musi sam podjąć decyzję o operacji. Wiem, że wszyscy się boją. Każdy jeden człowiek boi się operacji, ale ja zdecydowałam się na operację. Gdyby nie pewno, nie pewien, niepewna komplikacja, miałabym już dzisiaj wyciętą całą tarczycę i mm, brałabym po prostu leki, które, jak powiedział pan doktor, wystartowywałyby <laughs> mój organizm codziennie. Ale o tym w kolejnym filmie, bo już mamy dwadzieścia pięć minut, a ja muszę gdzieś pojechać i coś załatwić. Pierwszy raz od dziesięciu dni jadę samochodem, więc muszę napompować kółko i zatankować. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia w następnym filmie. Nie zapominajcie o łapkach w górę, jeśli Wam się podobało, oraz jak Wam się nie podobało, to o łapkach w dół. Najważniejsze, żebyście dali znak, co Wy sądzicie, co myślicie, jakie są Wasze doświadczenia, a ja Wam życzę, żebyście byli mili, żebyście byli zdrowi i żebyście zawsze trafiali na miłych ludzi w różnych sytuacjach i żeby wszystko było dobrze. Zdrowia Wam życzę. Do zobaczenia. Pa.